Witam was serdecznie, CoOperator z tej strony w kolejnym odcinku z serii The Darkness 2. Nie wiem, czym to się je, komiksu jeszcze nie dostałem do ręki.
Hey, Jackie's here.
Podgłoszę sobie lekko słuchawki, bo intra dosłownie rozwalają mi mózg.
Want to give me a hand here? Doc says I'm not supposed to lift anything heavy. You should have no problem there, pal.
Laptop mi zaraz spadnie, bez jej. Cóż, działamy?
Hey, Jackie. You ready to do your thing?
Tak, oczywiście jestem ready do eksterminacji tego, co tam jest.
Point me in the right direction, Jimmy.
Swifty was at the restaurant just before it all went down.
Czy tam.
He runs an executive poker game in a pool hall up around this corner. Follow me. This is Swifty's neighborhood, Jackie. We don't got a lot of friends around here.
Jest piękne niebo.
And those guys in there with Swifty?
Dobra kreska, budynki.
They ain't exactly the friendly types either.
Zobaczę ścianę.
Good, because I ain't exactly in a friendly mood.
Ładnie, ale taka rzucona nad piersią.
Tell Vinny and the boys to seal off the exits. Nobody leaves here alive until I get some answers.
Attaboy, Jackie.
Jackie, here he is. Oh, hey, hiya, Jackie. Those are some nice shoes. Are those Berluti's?
Wchodzić tam chcę już. No to co? Wsparcie, że tak powiem, mentalne przybyło. Mogę coś sobie dokupić. To już mam, ale z tych... To mam? A to? Wow, wow, wow. Drodzy jesteście. MK. Mucha. Co to jest? Dajmy to. Drogi, drogi. M. Wychodzimy. Dobra. Jak już wyszliśmy... Idziesz ze mną. Otwórzcie się, Sezamie, otwórz się.
All right, you lousy prick. Stop talking and show me what you can do.
Co miałem mówić? Jedyneczka. Głosu ciemności użycza. Jak to teraz sprawdziłem. Mike? Mike Patton. W okolicy zespołu No More Fight czy Fight No More? Coś w tym stylu. Plum. Hedzik. Hedzik. Masz problem? Wow. Dawaj mi serducho.
Nieładnie. Serducho. Co tam robisz? Zjedz. Posil się. Jak stoimy? Cóż to za muzyka? Nie chcę mi się iść na górę. Chcę iść tutaj. Nic tu nie ma ciekawego. Światło. Cóż to za muzyka w ogóle?
Point around enemy in front of his face and pull the card.
Destroy.
Huh?
No co ty robisz? A ty co?
He disappeared.
Twoje serce mi się przyda. Eksterminacja. Uciekł. Fuj. Za dużo światła. Musimy sobie z tym poradzić. Gdzie on zwiał? Gdzie? Tam idziesz?
Be around here.
<laughs> Cwany. No. Za dużo was tu. Dawaj tu. <laughs> Nie wyrabiam. Dobra, serducho, zjesz go? Resztę serduszek jest jeszcze? Musimy się posilić. Tam sobie siedzisz, co? Tu? Nic tu nie kupię. A tu cóż to mamy? Relikt. Może jakiś bajerek jest tani? To... Air Dark Link B. Żebym to ja wiedział. Uderzenie chyba w ziemię. Niech będzie. <laughs>
Fuck are you waiting for? Open fire!
You asshole!
No. Gdzie? Gdzie? Teraz co?
Hey, you're fucking dead!
Mogę go jeszcze bardziej rozczłonkować? Porąbane to się robi. <laughs>
I must be going nuts.
WWW, cwany jakiś.
I'm telling you, I got nothing.
No i co? Było szaleć?
What the fuck is he doing?
Dawaj to. Niepotrzebne ci.
Oh, God! Oh, Jesus!
Weź sobie serducho. Nie mogę? <laughs> Ech, pieprzone światło. Też nie lubię. Razi w oczy. W dużej ilości. Cóż to miało być? Ła.
God save the Queen!
Nie chce mi się, nic tutaj nie dodam. Amunicja.
Who the fuck hired you, Swifty?
Jakiś boss?
You're not smart enough for a hit like this.
Fuck you! You were weak and I'm gonna play. Now I'm gonna finish the job.
Skończysz pracę?
Let's see how you deal with this one, shithead.
Nic to mi nie da.
Fucking douchebag!
I'll find something for you.
Hurry the fuck up!
Cóż by tu zrobić?
Oi, monkey! I found some
Here comes 2 tons of fuck you!
A
Fuck you, Estacado! You ain't getting me that easy!
coś tam strzelam. Wow, było blisko. Dobra. Trzeba skołować. Dawaj, serducho.
Hey, Jackie! Be careful!
Wow. Było blisko.
Ow! You fucking douchebag!
You're dead, goddammit!
A ty co? Ciach. Niech cię szlak. Dawaj mi serducho. Przyda się. Ej, mały. Ty zawsze miałeś coś fajnego. Daj mi tu coś. Ciap, ciap, ciap. Co on znowu kombinuje? Co za skurczybyk. Nie mam żadnych granatów czy czegoś. Wow! Ściągnął mnie. Jak go pokonać?
You are my vessel!
Dobra, dobra. <laughs> Uwielbiam ten głosik.
We're gonna need more than bullets to knock out that thing.
Zrobił kawał dobrej roboty.
No worries, Jackie. I'll find something for you.
Yeah.
Hurry the fuck up!
Muszę chyba tylko strzelać w to dziadostwo i tyle wystarczy. Gdzie jest ten troll? Fuck, kurde. Ha, z wami też sobie będę musiał poradzić, co? Aj, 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 blisko było. Dawaj życie. Uch, poszło. Aj, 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 aj. Czyli amunicja lepiej na tych kolesi. Wow. To światło mnie denerwuje. Sztyw mordę kopany. Ah. Nie mogę rozeznać się, co się tu dzieje. Dobra, już nie chrzanię. No nawet dość. Przynajmniej nie muszę się z tym wszystkim pieprzyć.
Jackie, this'll make a bang.
Nie dam ci się. Zero amunicji, niedobrze. Ale za to ty jesteś moją pożywką. Co jest? Niedobrze. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Hedzik? W czymś by rzucić w niego, cholera. Matko boska, pomocy. Dawaj serducho, przydasz się. Masz jeszcze coś? To weź zarzuć. Dawaj serducha, serducha. Dawaj serducho. Ła, światło, nienawidzę. Będę musiał sobie poradzić tak. Op. Ła. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde. Giń. Udało się? Aaaa, bez sensu. Czemu? Dlaczego? Jeszcze ile? Muszę stąd się wydostać. Gdzie jesteś? Pomóż. Gamoń. Jeden. Kto jeszcze mądry? Fuck! Co tu się dzieje? Jest! Dobra, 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 dobra. Już mnie to denerwuje. Gdzie? Tu jesteś. Pozabijani. Ktoś jeszcze mądry? A ty gdzie? Co, na górę? No to idziemy. Uciekł. Zaraz, weźmy sobie życie.
Coś jeszcze trzeba. No. Gdzie zwiałeś? Co my tu mamy? Relikt. Teraz w którą stronę? Tędy. Wspomagajka. Pieprzone światło. Zepsute. Zobaczymy, jak się tam trzymasz. Ała!
Jenny?
Jenny?
Hiya, Ratface. What took you so long?
Jenny?
Were you expecting some other girlfriend? Come sit with me for a minute. I'd give you a free beer, but you're not even legal until tomorrow.
Co tu się dzieje? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
I must be losing my fucking mind.
I asked Giancarlo if I could take your birthday off. He tried to give me a hard time, but I gave him the Bambi eyes and he caved. He says he's even going to bake you a cake. I was thinking maybe you could come over to my new place and we could watch a movie or something. Hello? Earth to Jackie? Are you okay?
Jenny, is this real?
Yeah, you and me, young and in love. Face it, you lucked out. Oh, I love this song. Dance with me, Jackie. Come on, Slugger. You can do this. I believe in you.
I don't know what this is, and I don't fucking care. I think about you every day, Jenny. Every minute of every day.
You're so sweet, Jackie. Did I ever tell you that? You act all tough, but deep down, you're all heart, you know?
What happened to you was my fault, Jenny.
Shh. Listen to the song. Listen to the words. Isn't it beautiful?
Wish I could change things. I wish you were alive. It should be me who's dead, you know?
Jackie, we're together now. That's all that matters.
I still remember the first day I met you. All the other kids, they picked on me. But not you. You. You were my only friend. You saved me, and I let you die.
Nuh-uh. Giancarlo won't be back for an hour. Why don't you come back around here for a minute?
What the hell?
Jenny? Damn it.
Wow, co tu się dzieje? Dobra, moi drodzy, dzięki serdecznie za uwagę. Coraz bardziej się ciekawiej robi, coraz bardziej się robi dziwnie. <clears throat> Trzymajcie się, czołem, cześć. Sorki za tego bossa, troszkę nie poszło, ale <laughs> wiecie, no znacie mnie, no. Trzymajcie się, czołem, cześć i do następnego odcinka. Pa, pa!